Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, z jaką łatwością można zrobić w Thermomixie placki ziemniaczane. Żeby rozpocząć proces gotowania, musimy wyszukać przepis. Wklikuję sobie w wyszukiwarkę placki ziemniaczane. Wyszukiwarka wyszukuje mi przepis. Uruchamiam sobie przepis. Robię rozpocznij gotowanie i już mam podane składniki, jakie są potrzebne do wykonania przepisu. Potrzebuję siedemset pięćdziesiąt gram ziemniaków. Wrzucam ziemniaki do naczynia miksującego. Robię dalej. sto gram cebuli. Ja dzisiaj dałam troszeczkę mniej cebuli. pięćdziesiąt gram. Robię dalej. Ząbek czosnku. Dalej. siedemdziesiąt gram mąki pszennej. Ja mam ziemniaki takie mniej mączyste, więc dam tej mąki więcej. Dam jakieś osiemdziesiąt pięć gram. Kolejny krok. Dwa jajka. Do tego jeszcze pół łyżeczki soli. W dalszej części przepisu trzeba dodać jeszcze pieprz. Dodajemy pół łyżeczki pieprzu. Dalej zakładamy miarkę na pokrywę naczynia miksującego i wystarczy dwadzieścia sekund, żeby placki ziemniaczane były gotowe do smażenia. Ustawiam obroty na pięć, dwadzieścia sekund i masa będzie gotowa do smażenia. Zobaczcie, jak się ładnie miksują ziemniaki. W dalszej części przepisu jest informacja, że możemy sobie dodać jeszcze mąki, jeżeli są te ziemniaki dosyć takie rzadkie. Nasza masa wyszła idealna, więc już nie dodajemy mąki. Teraz mamy instrukcję, żeby przełożyć do innego naczynia, rozgrzać patelnię z olejem i smażyć placki na rozgrzanym oleju. Smażymy na złoty kolor z obu stron. Moje wyszły pyszne. Polecam Wam.